O, przyfrunęła do mnie, gołąbki przyfrunęły, skrzydełka piękne. Witam wszystkich, gołąbki, gołąbki, chodźcie do gąbki. Dzisiaj chcę pokazać gołąbki bez zawijania. No i moi drodzy, zapraszam.
No to kurczę, gołąbki bez skrzydełek?
No, <laughs> nie, bez zawijania.
<laughs>
A więc potrzebujemy młodą kapustkę. Właśnie te listki tak trochę odgarniam, bo one są te takie, wiecie, niepotrzebne, ale to za chwilę. Mięsko mielone, <clears throat> ryż.
A jakie mięsko mielone?
A ja mam tutaj chyba z łopatki czy z czegoś. Dwa jajeczka. I słuchajcie, jak zwykle kondoliza zapomniała kupić, co miała kupić. Nie kupiłam pomidorów w puszce, ale w domu mam sos pomidorowy z boczkiem. Haha! I dodamy ten sos pomidorowy z boczkiem.
Zawsze kondoliza ma jakiegoś farta.
Zawsze się jakoś uratuje. Czy wszystko? Wszystko. A więc przystępujemy do pracy. Więc odcinamy nasze skrzydełka.
Ała!
<laughs> Zostaje nam taka ładna kapusteczka. O matko.
Kondoliza, ty tu jesteś w ogóle?
No jestem, jestem, tylko ciężko pracuję. <laughs> Kondoliza nie wiem, co ma powiedzieć po prostu. Kroję i tyle, no. Drobniutko, bo zawsze kondoliza zawsze ma, słuchajcie, swoją krajalnicę żywą. A teraz ta krajalnica jeszcze nie wróciła z pracy. I kondoliza sama musi pokroić, no ale... Wiecie, te gołąbeczki... No dobra, no. <clears throat> Na razie. <laughs>
No ale na razie, co teraz będziesz robić?
Na razie, teraz, no co będę robić? Na razie kroję i będzie pauza, no. <clears throat> No, kapustkę mamy pokrojoną, tak dosyć drobno się starałam. I teraz, moi drodzy, wymieszamy sobie mięsko mielone. Dodamy jajeczka, żeby one tak w kupie trzymały troszeczkę.
W kupie? Ty przecież ty kupy nie robisz, kochana.
No, ale te gołąbeczki. I teraz sobie przyprawimy to.
Nawet się nie uśmiechnęła.
Oj no. Przy takiej gorące weź się śmiej. Z czego? <laughs> Czekajcie chwilę. Aż kondoliza tu poprzyprawia. Ja oczywiście swoją metodą dodaję magę. Lubię smak magi w mięsie mielonym. Trudno, jak ktoś nie preferuje tej magii. I teraz...
Ściągamy chyba pierścionki.
No właśnie z tym mam problem, bo one bardzo ciasno siedzą. Trudno. Nie ściągnę. Mogę?
Wytniemy to.
Dobra. I teraz sobie to, tylko się zastanawiam właśnie, ale chyba nie damy. Teraz wymieszamy sobie to mięsko z tym jajeczkiem. I do tego nigdy tak nie robiłam, powiem wam, ale widzę, że jacyś tam zawodowi kucharze tak robią. Dodam surowy ryż. Najwyżej będziemy gryźli al dente ryż. <laughs>
Ale mogę coś podpowiedzieć, wydaje mi się, że jak dasz chyba surowy ryż, to musisz troszeczkę dać bulionu albo czegoś, żeby ten ryż pod wpływem pieczenia się miał możliwość tak jakby ugotowania chyba.
Żeby on ściągnął. No. I teraz to mielone wrzucimy sobie do kapuchy. Tak. I sobie też wymieszamy. Proszę was. Wiecie co? Ja sobie obmyję rękę i ja ten ryż razem z tym będę mieszać, bo po co tyle razy mieszać, nie? Dobra, otworzymy sobie ryżyk. Ryżyk. Bulion mówisz, no to na bulion trzeba będzie chwilę zaczekać.
No tak mi się wydaje, że coś powinno być mokrego w środku, jeżeli ten ryż jest surowy wtedy dany.
Nie wiem, ile tego ryżu dać, <laughs> nigdy tak nie robiłam, nie? Jakby co, ale wiecie, że kondoliza często też się uczy, nie?
Kondoliza łamie przepisy.
Łamie przepisy, kondoliza uczy, gotuje, ale się uczy też. Dobrze, jak tak, to tak. W takim razie musimy zrobić sobie małą pauzeczkę, aż zrobimy bulionik. Zrobiliśmy sobie właśnie w tej chwili i sobie zalaliśmy. No patrz. Zalaliśmy sobie blat. Zrobiliśmy sobie, ja zrobiłam bulionik.
Ale ja podpowiedziałem.
Aha, no to zrobiliśmy. I teraz sobie wlejemy tego bulionu.
I ja proponuję chociaż jedną garść dodać bułki tartej, bo jednak do mielonego się daje bułkę.
Żeby się miało co jak skleić.
Tak, żeby się trzymało. Trochę dam, żeby... O.
Co ja dzisiaj taki mądry jestem.
No ja nie wiem. Dobra. No i teraz miochamy, miochamy. Niestety z pierścionkami. Ale są tak ciasno włożone, że po prostu palce bym musiała poobcinać. Mieszamy sobie to wszystko razem. No ten bulion to aż zginął, a nie, na dnie jest. Spoko, na dnie jest jakiś płyn. O. I my jak sobie to wymieszamy, popatrzcie. Ryż, gołąbki mielone, jajeczka, troszkę bułki. I to są wszystkie składniki, które dajemy do gołąbków. A kapustka po prostu jest skrojona i wymieszana razem z gołąbeczkami. O, fajnie się teraz już zaczęło kleić, bo bałam się, że jak będę formowała, to one mogą się rozklejać i nie dawać się ułożyć, uformować. Bo po prostu będę robiła takie, takie kuleczki z tego, kulki. O, dobra.
Ale masz bicepsy, kondoliza.
No. Słuchajcie, wcześniej troszeczkę polałam sobie naczynie odporne, żaroodporne.
Odporne naczynie?
<laughs> Na moje gotowanie.
Na co jest odporne?
Polałam sobie troszeczkę olejem, wiadomo. Wszystko, co się piecze, musi mieć po prostu trochę tłuszczu. I zobaczcie, jak się fajnie, równiutko układa. I wkładam tutaj do...
Pokaż.
Co mam pokazać?
No co zrobiłaś tam?
No kuleczkę, dobra, <laughs> następną zrobię.
No dobrze, już widać.
Słuchajcie, no jak obstawiacie, kochani, w komentarzach piszcie, ile wyjdzie nam gołąbków. Zgadujcie, a potem na końcu policzymy. No i się przekonamy. A teraz, moi drodzy, na chwilę się rozstaniemy, aż ja skończę formować wszystkie gołąbeczki.
Kochani, no ja to jestem cwaniara, co? Nie zmieściło mi się w jednym naczyniu żaroodpornym, czy odpornym, to wzięłam przykrywkę od naczynia.
To ma nową nazwę, to jest odporne naczynie.
Odporne. I teraz, dobrze, że mam dwa słoiczki tego sosu, polejemy sobie tym sosikiem nasze gołąbeczki. Niedużo tego dam, bo... O, tak, żeby troszeczkę tam przykryć.
Akurat słoiczek na jeden ten.
No, ja wiedziałam, ja wszystko wiedziałam, jak to zorganizować.
Kondoliza wszechmogąca.
Tak. Kondoliza Mona Lisa. Dobra, widzicie? Posmarujemy te gołąbeczki tym sosikiem. A teraz tutaj dam kolejny słoiczek. Trzeba to tak trochę, wiecie, rozprowadzić, nie? A? Ja wiem, wiele osób zna ten przepis, ale zauważyłam, że moi stali widzowie
Lubią po prostu ględzenie nasze.
moje ględzenie, to jak robię
Ej, nie bądź samolubna, nasze ględzenie.
nasze, to jak robimy, jak ja robię, słuchajcie. I to, że mi się nie udaje, że mieszam, plączę wszystko.
Bo my jesteśmy po prostu naturalni, kochani.
Tak. No i co? Wkładamy do piekarnika, ale powiem wam, że
Miałaś nastawić piekarnik, żeby się grzała, nie nastawiłaś.
nie. Przygotowałam, tylko nie nastawiałam. Powiem, że ja nigdy nie wiem, na ile czasu się tam nastawia to czy tamto, bo ja jestem taka kucharka, wiecie. Taka byle jaka, niezawodowa, nie?
Na oko. Na oko.
Na oko, wszystko na oko. Także ja sobie tu będę zaglądać do tego piekarnika. I wkładamy sobie teraz nasze tacki, obydwie, jedną na dół, drugą na środek. Włączę.
Kto wypina tego wina, kondoliza?
Dobrze, taki tyłek stary jak mój, to kto tam będzie chciał patrzeć? Wszyscy przewiną. No co, myślę jeszcze 180, 200, o, około 200 stopni. A jaki czas? Jaka godzina? Moja ostatnia. <laughs>
Nie, no jaka twoja ostatnia?
Teraz znowu się musimy rozstać. Nie płaczcie za mną, ja wrócę za chwilę. <laughs> Słuchajcie, no bo to się musi upiec, tak? Nie wiem za jaki czas, ale jak wy będziecie oglądali ten filmik, to będzie pyk, pyk i już jestem. Pa! A więc mamy już upieczone nasze gołąbki bez zawijania. Zaraz wyciągnę z piekarnika i zobaczymy.
Da, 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 da. <laughs> Myślę, że wyciągnę jedną porcję. Ta druga niech sobie tam siedzi, bo tu mam deskę. O, kochani, zobaczcie, czekaj.
Kondoliza, pokaż szybko tutaj, jak dasz radę utrzymać.
Już. Tak wyglądają nasze gołąbeczki.
Do góry trochę, do góry, żeby buźkę twoją też było widać. O, z ładnym uśmiechem.
<laughs> No i teraz, kochani moi, tak, mój ulubiony widelec. Weźmiemy sobie jednego gołębia i zobaczymy, czy będzie fruwał. O, tak wygląda.
No przefrunął właśnie na talerz.
<laughs> I spróbujemy. O, zobaczcie, ryż się ugotował. Tak myślę. Teraz zobaczymy.
Ja też tak myślę, dzięki temu bulionowi, co kamerzysta podpowiedział.
<laughs> Wiecie co? Nie strzela pod zębami. A kapusta też nie. Też nie strzela. Jedynie co wam powiem, że chyba mogło być więcej tego ryżu. Ale znałam koleżankę, która robiła gołąbki zwykłe nawijane. Zupełnie bez ryżu, po prostu mięso, nie? Także jak kto lubi. Słuchajcie, bardzo dobre. <clears throat> Sosik tu na wierzch możemy dać sobie jaki chcemy. Do tego możemy teraz ziemniaczki, ale my postanowiliśmy, że sobie zjemy z chlebkiem, bo się już nie chciało obierać ziemniaczków. <laughs> No i teraz, kochani, no co mi zostało? Podziękować, że dotrwaliście do końca filmu, że obejrzeliście. I teraz zaprosić Was do subskrybowania tego kanału, do spróbowania, abyście spróbowali zrobić takie gołąbki. Jak już mówiłam, może parę osób zna ten przepis, ale są osoby, które nie znają. Może zauważyliście, kamera ściągnęła, że nie było garka, teraz jest. Zrobiłam ogóreczki małosolne w międzyczasie. I jeżeli chcielibyście, abym pokazała, jak robię, bo ja chyba robię inaczej, nie wiem, to napiszcie w komentarzach, czy byście chcieli, żebym pokazała, jak robię ogórki małosolne. A one jutro wieczorem na maksa już będą takie w miarę dobre. A teraz co? Kciuczki, buziaczki. No i udostępniajcie, udostępniajcie dzwoneczki, tam wszystko co możliwe, kochani. I nie opuszczajcie nas, nie zostawiajcie. Robimy to wszystko dla was. Trzymajcie się, pa, pa!